Witam wszystkich i zapraszam na nasz kanał. Na aTechu stale dostarczamy Ci ekscytujących i satysfakcjonujących tematów. W tym filmie przyjrzymy się historii, która stoi za nienawiścią Niemiec do energii jądrowej. W szczególności przyjrzymy się elektrowniom jądrowym i strategii kraju mającej na celu wyeliminowanie węgla z produkcji energii. W ostatnich latach wszyscy byliśmy świadkami wysiłków podejmowanych przez poszczególne kraje w walce ze zmianami klimatu. Zdaniem ekspertów energia jądrowa jest kluczowym elementem tych starań. Wynika to z dużych możliwości produkcyjnych i możliwości ich rozbudowy w sposób efektywny i zrównoważony. Z kolei Niemcy postanowiły odwrócić się od tej metody produkcji energii. Zamiast tego przyjęli strategię, która aktualnie okazała się dość niepokojąca. Czy jesteś gotów, aby się o tym przekonać? Jeśli tak, to pozostań z nami do końca tego filmu. Nienawiść Niemiec do energii jądrowej jest aktualnie odczuwana w globalnym ociepleniu. Jakby to ująć? Cóż, to działanie, które jak twierdzi pomoże im osiągnąć cel zerowej emisji, wywołuje teraz niepokój w reszcie świata. Eksperci uważają, że przejście na energię jądrową jest jedną z alternatyw, która może nam pomóc w zmniejszeniu emisji dwutlenku węgla, ale Niemcy mimo to planują go odrzucić i przejść całkowicie na energię jądrową. Ale skąd taka decyzja? W rzeczywistości ruch antynuklearny w Niemczech nie jest wcale taki nowy. Pojawił się on już wiele lat temu, zwłaszcza w latach siedemdziesiątych. Ruch, który według tego kraju był normalny po katastrofalnych wydarzeniach z udziałem elektrowni atomowej, które nastąpiły później. Przez cały dwudziesty wiek sprzeciw wobec tego źródła energii rozchodził się wirusowo po całym kraju. Wielu sympatyków przyłączyło się do sprawy sprzeciwu wobec energii jądrowej. Zwłaszcza że w latach siedemdziesiątych kilka niemieckich elektrowni pracowało bez spełnienia wymaganych standardów bezpieczeństwa. To zdaniem państwa narażało na wielkie niebezpieczeństwo nie tylko pracowników tych zakładów, ale także zwykłych obywateli. Ale to nie był jedyny powód. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w amerykańskiej elektrowni atomowej Three Mile Island doszło do poważnej awarii. Do wypadku doszło dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Została ona nazwana najgorszą awarią jądrową w historii Stanów Zjednoczonych. Ale nie dajcie się zwieść, jeśli myślicie, że nazwano ją tak ze względu na liczbę ofiar lub rannych. W wyniku awarii doszło do stopienia rdzenia reaktora. Nie było jednak ofiar śmiertelnych ani rannych ludzi, a skażenie radioaktywne zostało zredukowane. I w końcu nie doszło ani do wybuchu, ani do pożaru. Większość promieniowania została opanowana. Po przeprowadzeniu dochodzenia w sprawie tej poważnej katastrofy podjęto działania. Wzmocniono i ulepszono planowanie, systemy zarządzania, szkolenia pracowników oraz procedury awaryjne.
Z drugiej strony w Niemczech doszło do nieprzewidzianych szkód ubocznych. Wypadek ten znacznie wzmocnił poglądy antynuklearne w kraju. Potem ponad dwieście tysięcy ludzi wzgardziło tym źródłem energii. Widzieli w nim zagrożenie dla społeczności. Wydarzenie to przyczyniło się do powstania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w kraju grupy politycznej Zielonych. Ponadto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w elektrowni atomowej w Czarnobylu doszło do kolejnej katastrofy. Wywołała ona strach i niechęć do energetyki jądrowej na całym świecie, ale szczególnie w Niemczech. Potrzeba trochę czasu, aby zrozumieć tragedię, która nastąpiła po wybuchu reaktora numer cztery w elektrowni atomowej w Czarnobylu. Niestety ta katastrofa spowodowała wiele ofiar śmiertelnych, szczególnie jednak dotknęła ona Rosję, Ukrainę i Białoruś. Kraje skandynawskie natychmiast zauważyły, że powietrze pochodzące z kontynentu radzieckiego nosiło ślady radioaktywności. Do dziś uważana jest ona za najgorszą cywilną awarię jądrową w historii, która miała miejsce na Ukrainie. I okazało się, że ta technologia, którą uważano za wydajną i trwałą, niosła za sobą szereg nieobliczalnych zagrożeń. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wybory wygrała Partia Zielonych i niemieccy socjaldemokraci, zapadła ważna decyzja. Elektrownie jądrowe w tym kraju będą miały ograniczony czas eksploatacji do trzydziestu dwóch lat i będą one produkować tylko określoną ilość energii, zanim zostaną wyłączone. Zdecydowano również, że wszystkie elektrownie jądrowe w kraju zostaną zamknięte do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale na tym historia się nie kończy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kanclerz Angela Merkel podjęła decyzję o przedłużeniu żywotności elektrowni jądrowych o osiem lat dla siedmiu wyłączonych już miejsc i czternastu lat dla pozostałych dziesięciu wciąż działających. Niestety decyzja ta została wkrótce cofnięta. jedenastego marca dwa tysiące jedenastego roku w japońskiej elektrowni atomowej Fukushima doszło do kolejnej monstrualnej katastrofy. Tego dnia Japonia została zaskoczona przez trzęsienie ziemi, które miało swój początek w Tohoku we wschodniej Japonii. Trzęsienie ziemi mierzyło dziewięć zero w skali Richtera. Nastąpiło tsunami. Fale osiągały wysokość ponad dziesięć metrów. Trzęsienie ziemi i tsunami spowodowało wiele ofiar śmiertelnych i wielkie zniszczenia w północno-wschodniej części Japonii. Ale trzęsienie ziemi spowodowało też awarię w elektrowni atomowej Fukushima Daiichi. W pierwszych dniach po wypadku zostały powołane zespoły, które miały ocenić kluczowe kwestie związane z bezpieczeństwem jądrowym i poziomem radioaktywności. W związku z tym władze niemieckie zawiesiły określone wcześniej przedłużenie zamknięć. Natychmiast narzucili zamknięcie ośmiu elektrowni atomowych. Jeśli chodzi o pozostałe zakłady, zdecydowano, że ich funkcjonowanie będzie ograniczone aż do ich zamknięcia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Decyzja, która według reszty świata jest najgorszym błędem Niemiec. Ale dlaczego?
W rzeczywistości trzy reaktory, które ten kraj planuje zamknąć do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zostały zbudowane w latach osiemdziesiątych. Razem są w stanie wyprodukować energię wystarczającą do zasilenia milionów domów. Pod względem wydajności ich produkcja na godzinę byłaby porównywalna z produkcją tysiąca pracujących turbin wiatrowych. Ilość energii, którą kraj po prostu wyrzuci, rezygnując z tych elektrowni. Ale nie o to chodzi. W rzeczywistości, zamykając elektrownie atomowe, Niemcy myśleli, że stawiają na swoje odnawialne źródła energii w połączeniu z elektrowniami węglowymi. Jednak, jak wszyscy wiemy, turbiny wiatrowe i panele fotowoltaiczne produkują bardzo mało energii. Aby zaspokoić swoje zapotrzebowanie na energię, Niemcy musiałyby w dużej mierze polegać na węglu. To zdaniem innych krajów uzasadnia wzrost jego emisji dwutlenku węgla od kilku lat. Ale kraj ten planuje również wyeliminowanie węgla jako źródła energii. Analitycy uważają jednak, że nie nastąpi to w najbliższym czasie, biorąc pod uwagę ich obecną sytuację energetyczną. Ich zdaniem ich kolejna strategia polegająca na wykorzystaniu wodoru zamiast paliw kopalnych nie jest zła, a wręcz przeciwnie, może to być rewolucyjne posunięcie dla opłacalnej transformacji energetycznej. Podejście to jest jednak przesadne, biorąc pod uwagę jego koszt i trudność wdrożenia. Państwo powinno zatem pomyśleć o planie awaryjnym na wypadek, gdyby nie wszystko poszło zgodnie z planem. Czyli zamknięcie tych trzech elektrowni atomowych byłoby naprawdę wielkim błędem? Zwłaszcza że stanowią one dziś większą część produkcji energii w kraju. Reszta świata zastanawia się jednak nad inną rzeczą. Czy Niemcy wzięły pod uwagę fakt, że za kilka lat może im zabraknąć zasobów? Tak wiele pytań pozostaje póki co bez odpowiedzi. Ta decyzja o rezygnacji może postawić kraj w krytycznej sytuacji finansowej, ale przede wszystkim może doprowadzić do masowego blackoutu, a nawet niestabilności społecznej na wszystkich poziomach. I to by było na tyle. Właśnie się dowiedzieliśmy, dlaczego Niemcy tak bardzo boją się energii jądrowej. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw nam komentarz, a żeby otrzymywać powiadomienia o naszych kolejnych filmach, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Nie zapomnij dać kciuka w górę. Będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia wkrótce na kolejnym temacie w aTechu.